Witam Was serdecznie, z tej strony Tadek Duch. Chciałem Was poinformować o tym, że pojawiły się u nas dwa nowe terminy rejsów na przełomie sierpnia i września w tym sezonie 2022. Są to o tyle nietypowe rejsy, że są one rejsami tak zwanymi one way. Pierwszy z tych rejsów jest to rejs w terminie 26-28 sierpnia, rejs weekendowy na trasie Kołobrzeg-Bornholm, konkretnie na trasie Kołobrzeg, wyspa Christiansø oraz Svaneke na Bornholmie. I rejs zaczyna się właśnie w Kołobrzegu zaokrętowaniem o godzinie 18 26 sierpnia, natomiast kończy się w Svaneke wyokrętowaniem o godzinie 15 28 sierpnia w niedzielę. Drugi z rejsów to jest rejs dokładnie tydzień później, również rejs weekendowy, który jest w terminie od 2 do 4 września. Rejs również w formie one way. Tym razem wracamy z Bornholmu do Kołobrzegu. Trasa Svaneke, wyspa Christiansø i port Kołobrzeg. Znowu zaokrętowanie 2 września w piątek o godzinie 18, wyokrętowanie już w Kołobrzegu w niedzielę około godziny 15. Rejs ten jest w cenie 2000 zł od osoby. Każda osoba ma dla siebie na wyłączność własną kabinę. Płyniemy w składzie Skipper plus maksymalnie 3 uczestników. Rejs odbędzie się na moim jachcie Bavaria 36 Cruiser o nazwie własnej Genius Loci, na którym pływamy od wielu sezonów i prowadzimy różnego rodzaju szkolenia. Osobiście ja go poprowadzę jako kapitan. Podczas tego rejsu można zdobyć około 30-40 godzin stażowych. Cena rejsu zawiera zakwaterowanie na jachcie, zawiera pełne wyżywienie, zawiera wszystkie opłaty portowe, paliwo, jak również pościele oraz sztormiak. Myślę, że to jest bardzo ważne, dlatego że wybierając się na przykład na Bornholm, możecie wybrać się tam z bagażem podręcznym, nie potrzebujecie zabierać ze sobą dużego i ciężkiego sztormiaka, jak również żadnego śpiworu. Pościel i sztormiak będą na Was czekać na pokładzie. Cena rejsu nie zawiera transportu, czyli dolotu na Bornholm lub powrotu z Bornholmu do Polski. To musicie już sobie zorganizować we własnym zakresie. Następnie jak dostać się na Bornholm najprościej, ponieważ jest to rejs one way, więc trzeba z tego w przypadku pierwszego terminu wrócić z Bornholmu do Polski, a w przypadku drugiego dostać się na ten Bornholm. Najlepiej polecam Wam to zrobić poprzez połączenia samolotowe, połączenia Kopenhaga, Bornholm, konkretnie lotnisko w Rene na Bornholmie, w stolicy Bornholmu są bardzo, bardzo częste i gęste, jak to się mówi. W tej chwili można znaleźć tam bilety nawet za 200-300 zł, a do Kopenhagi już bez problemu z Polski można się dostać. Mam nadzieję, do zobaczenia na pokładzie. Serdecznie pozdrawiam, Tadek Duch.